Dlaczego ma sens rozmawianie na temat B C G terapii i chemioterapii dopęcherzowej w raku pęcherza moczowego? E, terapie są znane od blisko pięćdziesięciu lat. Wydaje się, że niewiele nowych wiadomości, a jednak jak spojrzeć na mapę problemu, jaki, jaki stanowi rak pęcherza moczowego, to wszelkie dyskusje na temat poprawienia wyników leczenia tego właśnie nowotworu mają sens, bo wyniki leczenia raka pęcherza moczowego są najgorsze spośród nowotworów y, uroonkologicznych. Ten problem zaczyna się od liczby chorych, którą identyfikuje e, Krajowy Rejestr Nowotworów, e, wskazując na to, że jest to czwarty co do częstości występujący, nowotwór złośliwy występujący u mężczyzn.